Hejka kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. To nie będzie długi odcinek ze względu na to, że mamy, wy macie niedzielę. Ja nagrywam po siłownianiu, <laughs> czyli jak widzicie, nie, jakoś się szczególnie nie malowałam, ponieważ na siłownię nie chodzę umalowana z prostego względu. Człowiek jest tam tak spocony, tak bardzo się poci, tak bardzo um, <laughs> wszystko by ze mnie spłynęło, że uważam, że nie ma najmniejszego sensu. Aczkolwiek jak ktoś maluje się na siłownię, no to jego, tylko i wyłącznie jego biznes. Ja akurat daję sobie zawsze taki wycisk, że jestem po prostu cała mokra i zaraz bym była rozciaptana. Nie ma to najmniejszego sensu. Także przychodzę do Was taka właśnie obolała, wykąpana i stwierdziłam, że nie mogę dłużej czekać. Nagram to już, aczkolwiek zobaczycie to dopiero w niedzielę. Mowa o mojej gwieździe betlejemskiej. Ja pokazywałam Wam z, w holu z Pepco, a teraz i tak lećcie do Pepco, bo trwają jakieś promocje, więc lećcie, lećcie, bo możecie dorwać ozdoby taniej. Kto nie wie, to uświadamiam. Pokazywałam Wam dwa odcinki temu gwiazdy betlejemskie z Pepco, że kupiłam, że mam plan, że będę coś robić. I słuchajcie, tak, będę coś robić. Zainspirowałam się pewnym sklepem, pewną stroną internetową. Nie będę może mówić dokładnie, jaka ta strona jest, jak się nazywa, ale jak sobie wpiszecie Gwiazda Betlejemska sztuczna w donicy, duża, <laughs> droga, to na pewno natkniecie się na tą stronę. Sklep ten w asortymencie swoim ma naprawdę przepiękne, luksusowe, ekskluzywne wydania ozdób świątecznych. Niesamowite, naprawdę przepiękne i mm, za tym idzie bardzo drogie. Bardzo drogie, bardzo drogie. Do takiego stopnia, że jakiś tam stroik z Gwiazdy Betlejemskiej potrafi kosztować od trzystu, czterystu, pięciuset złotych wzwyż, a więc naprawdę ceny bardzo wysokie. Są tam donice, yy, przepiękne, przepiękne donice, yy, aczkolwiek ciężko mi to ogarnąć, że mogą być aż tak drogie z tymi gwiazdami, które tam są zaprezentowane. Są przepiękne, są welurowe, są naprawdę mm, pokaźne, natomiast no, to, te ceny są kosmiczne. Przez jakiś czas przyznam się, że przyszło mi do głowy, że <laughs> ja sobie taką gwiazdę kupię, ale jak szybko przyszło mi do głowy, że sobie taką gwiazdę kupię, tak szybko przyszło mi do głowy, że przecież mogłabym postarać się zrobić coś sama. Na pewno, tak założyłam sobie, że na pewno nie jestem w stanie dorównać tamtym projektom i zrobić coś takiego aż tak podobnego, aczkolwiek teraz zmieniam zdanie. Ona tu już koło mnie stoi. Jestem bardzo z siebie dumna, że spróbowałam i podjęłam to wyzwanie zrobienia czegoś sama, a nie wywalenia fury pieniędzy na to, chociaż ten sklep do obejrzenia Wam polecam, jak już znajdziecie, bo jest naprawdę, no, masą inspiracji, tryska po prostu, jest przepiękny, genialny, naprawdę.
Zobaczcie sobie, bo tam kobietki robią kupę wspaniałej roboty i, i jeżeli kogoś, nie wiem, stać, ktoś ma jakiś mm, hotel, jako, jakąś, jakieś mm, restaurację, czy coś, coś takiego, co wiecie, no, dekoruje na przykład jakaś firma, to tam naprawdę można e, zamówić i, i kupić cuda. E, Oczywiście to nie jest żaden e, sponsorowany filmik, natknęłam się na ten sklep sama. Mm, a jeżeli ktoś jest ciekawy, może zrobić tak, to niech napisze do mnie na Instagramie, to Wam powiem, podlinkuję, czym się inspirowałam. Także e, taką ściągę mogę Wam podlinkować. O, właśnie. E, I słuchajcie, ja kupiłam e, gwiazdy betlejemskie z Pepco, które widzieliście w tym tutaj vlogu i postanowiłam, że zrobię sobie coś takiego sama. Kupiłam również donice. Donice kupiłam w sklepie takim lokalnym z pięknymi również ozdobami. Tam też były donice. I jedynym dla mnie takim dylematem było to, czy wybrać donicę białą, czy wybrać donicę czarną. Mój mąż od razu powiedział, że te srebrne są takie sobie, więc zastanawialiśmy się nad czarną lub białą. Ja jakoś tak bardziej byłam ku tej białej i stwierdziłam, że biała będzie ładniej wyglądać z tymi czerwonymi kwiatami, chociaż teraz myślę, że czarna też by była naprawdę bardzo, bardzo ładna. No i co? No i kupiłam białą i cały ten biznes wyniósł mnie około sto pięćdziesiąt złotych. Was, jeżeli pójdziecie moim tropem, nawet tyle nie musi wynieść, ponieważ nie musicie kupować donicy ceramicznej, donicy takiej drogiej, chociaż ona nie była jakaś super droga, bo była naprawdę duża, jest duża, czterdzieści siedem złotych kosztowała razem z tym podstawkiem, z podstawką. Jak kupicie plastikową, to słuchajcie, będzie jeszcze taniej, bo plastikowe myślę, że około piętnastu złotych mogą kosztować, dwudziestu maksymalnie. Ehm, takie zwykłe, proste. A taka gwiazda, myślę, że w takiej zwykłej, prostej, jeżeli mogę zasugerować Wam również, wygląda najlepiej, bo ona jest naprawdę sama w sobie już bogata, jeżeli chodzi o ten kwiat. Co zrobiłam? Wyjęłam każdy z trzech kwiatów, które miałam, każdy z trzech, każdą z trzech moich gwiazd z czerwonych, z, z czerwonych, tych właśnie oryginalnych, które w Pepco mogliście kupić, doniczek. By usunąć jej nie było tak łatwo, wystarczyło pierdyknąć doniczką o podłogę i popuszczało, popuszczał klej, można było wyciągnąć roślinkę. Po czym delikatnie poprzecinałam, bo tam okazało się, że na spodzie jest plastik każdej roślinki, ona nie plastik, styropian.
Ta doniczka, jak właśnie po jej usunięciu, e, ukazało się, że ta forma okrągła, e, w, w czym te kwiaty stoją, to są kamyczki na wierzchu, żeby ładnie wyglądało, a pod spodem jest ym, styropian. E, troszeczkę go poprzecinałam, żeby mi się ładnie e, zmieściły wszystkie moje trzy kwiatki, bo miałam trzy tylko, albo i aż wystarczająco. E, I e, umieściłam je właśnie w mojej białej donicy bez najmniejszych problemów. Cały proces zajął mi mniej niż dziesięć minut. E, naprawdę. I wszystko wygląda według mnie fenomenalnie, przepięknie. E, możecie się Możecie zgapiać pomysł, inspirować się dalej. E, Ja Wam już odwracam i pokazuję, o czym mowa. Postawiłam sobie tutaj u Maksia na komodzie, ponieważ w tej chwili mam najlepsze światło, a jest naprawdę szaro, buro i ponuro i pada deszcz ze śniegiem. Także odwracam e, Was na zdecydowanie piękniejszy widok dzisiejszego dnia i już Wam pokazuję. Ale już się nie mogłam powstrzymać. Stwierdziłam, że nie maluję się, pierdzielę już wszystkie szykowania i mizdrzenia, muszę Wam to pokazać. Więc mm, oczywiście, jeżeli Wam się podoba, to dajcie łapkę w górę, no i subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. I już Wam pokazuję. Słuchajcie, cała gwiazda wygląda właśnie tak. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda na tym białym blacie, w tej białej donicy. Tak jak powiedziałam przed chwilą, są tu trzy gwiazdy, trzy donice po trzydzieści pięć złotych w wymiarach mniej więcej trzydzieści na dwadzieścia osiem na trzydzieści trzy chyba, coś takiego. W każdym razie mm, nie jest to jakieś ani wielka, ani mała roślina, taka w sam raz bym powiedziała. No i doniczka e, taka biała, ceramiczna. Tak jak powiedziałam, o kwocie ostatecznej takiego kwiata decyduje mm, to, jaką donicę wybierzecie. Kwiatek od góry prezentuje się tak. Co ja jeszcze zrobiłam, żeby wyglądał mniej tandetnie, a co według mnie tej gwieździe dodaje tandety, to zbyt dużo takich plastikowych, bardzo zielonych liści. Zostawiłam em, pewną część liści tylko, a resztę po prostu usunęłam nożyczkami, słuchajcie, zwyczajnie odcięłam. O, tak mówiąc, ja może sobie wstanę, bo tak kucałam, kucałam i o, e, tak wygląda z bliska ta, e, ta gwiazda. Jakoś tutaj ją krzywo, brzydko ustawiłam. Słuchajcie, całość jest naprawdę, naprawdę duża i moim zdaniem bardzo, bardzo pokaźna. Te listki tutaj, one troszeczkę inaczej w telefonie tutaj wyglądają w kamerze. Są bardziej czerwone, a tutaj to jest taki, takie bordo, takie klasyczne, bardzo eleganckie bordo, naprawdę uwierzcie. Jak ktoś był w Pepco i widział te gwiazdy, to na pewno e, wie, o czym mówię. Naprawdę Bardzo ładnie to wygląda. E, aż jestem sama zaskoczona efektem. Byłam wczoraj, jak to zrobiłam. I, i mój mąż powiedział, że jest przepiękna. Na kominku wygląda bajecznie. Dziewczyny i chłopaki, wygląda bajecznie, jest fenomenalna. Jest duża i naprawdę wygląda czadersko. No na pewno dużo lepiej, e, niżeli jedna taka mała, średnio wyglądająca w tej czerwonej plastikowej donicy. Także łapcie inspo, bo myślę, że teraz jest najlepszy czas, jak już wchodzą wyprzedaże, żeby sobie coś takiego zrobić. Ja mam w planie jeszcze zrobienie tego do swojej sypialni i być może na stół czegoś mniejszego. Zobaczę. Też się wybiorę do Pepco. Obiecałam mojemu dziecku, ponieważ jutro mamy szczepienie. Takie, wiecie, sześciolatka, bo już skończył pięć lat, chorobka. Tak, czas leci, zasuwa, więc po skończonym piątym roku życia są jakieś tam przypominające szczepienia, więc wybieramy się, trzymajcie kciuki, to już po, to już po, jak to oglądacie. Natomiast, <laughs> no tak mówię, trochę mnie to stresuje samą, aczkolwiek staram się być, wiecie, totalnie y, twarda i moje dziecko y, raczej pozytywnie nastrajać. Obiecałam mu, że pójdziemy później do Pepco, gdzie tam tylko chce, y, i będzie sobie mógł coś wybrać, jak będzie dzielnym pacjentem. Także będę w Pepco i zamierzam jeszcze mm, sprawdzić, czy, mm, czy coś jeszcze jest. Ym, tak, tak, właśnie. Słuchajcie, to jakie mm, wy wybierzecie donice, to tak naprawdę od Was tylko zależy, to będzie tylko redukować Waszą cenę tej gwiazdy. sto pięćdziesiąt złotych kosztowała ona summa summarum u mnie. Jest naprawdę wielka, jak na... Z taką, wiecie, jakbyście kupili taką prawdziwą sadzonkę żywą, na pewno by tak długo Wam po pierwsze nie postała, po drugie trzeba byłoby o nią dbać, po trzecie yy, zmieniałaby te listki kolory, odcienie i tak dalej, bo wiecie, yy, by po prostu się starzała. Yy, a tak to macie wiecznie yy, piękną, piękną gwiazdę i słuchajcie, kurczę, yy, przede wszystkim nie na rok, nie na sezon, yy, na kilka dobrych lat, jak będziecie ładnie i, i dbale o nią yy, tutaj yy, ją przechowywać, to naprawdę wiele lat Wam posłuży. Ja zamierzam dbać jak najbardziej, bo cały tutaj efekt końcowy bardzo mi się podoba. Um, piszcie w komentarzach, czy, czy ten pomysł Wam się podoba, to moje wykonanie i czy podłapiecie um, pomysł, inspirację ode mnie. Ja się z Wami już żegnam, nie zajmuję Wam dłużej niedzieli. I to trzymajcie się oczywiście do następnego odcinka. Jestem bardzo ciekawa Waszych komentarzy. Pa, pa.